Cześć, jest dzisiaj z nami Honor czterysta Lite. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego jednak raczej nie. Jest jeszcze strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, recenzje, jakieś ciekawe newsy. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Nasz dzisiejszy bohater jest już na rynku od jakiegoś czasu, startował z ceną tysiąc trzysta bez złotówki. Teraz można go kupić za tysiąc dwieście bez złotówki, czyli mamy po pierwsze do czynienia z pozytywną tendencją, kiedy cena spada, ale moim zdaniem jeszcze troszeczkę należy poczekać, a po drugie jest to przedstawiciel tak zwanej średniej, niższej półki. No niestety takie mamy czasy, że za ten tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych to jest średnia <laughs> niższa półka, czyli to są takie telefony, które po pierwsze trzeba się w nich liczyć z jakimiś tam ustępstwami, czyli brakami, a po drugie wszyscy kręcą nosem, a koniec końców i tak idą i kupują właśnie takie telefony, bo nie chcą wydawać majątku na telefon, ale chcą, żeby mieć coś za no, w miarę przyzwoite pieniądze, coś, co będzie działało, w związku z czym według takich kryteriów będziemy oceniać naszego dzisiejszego bohatera, no i sprawdzać, czy za te pieniądze duże, małe, ten telefon ma wszystko to, co mieć powinien. Pudełko mogę też szybko pokazać, bo jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda tak zwana bida z nędzą, no to właśnie jest to w pudełku oprócz telefonu. Właśnie tutaj, o, pudełko oprócz telefonu jest drugie małe pudełko z kabelkiem, z kabelkiem U S B C, U S B A i tutaj jest szpileczka i to by było na tyle, w związku z czym pudełeczko składam, odkładam na bok i opowiadam o tym, jak tego telefonu mi się używa. Zaczniemy sobie od budowy, powiem też o wyświetlaczu. Tutaj jest kilka rzeczy ciekawych i kilka rzeczy niestety też ciekawych nieco mniej. Czy ten telefon czegoś Wam nie przypomina? Oczywiście przypomina iPhone'a i to, żeby tylko wyspa, no wyspa jak wyspa, tak? Ale zobaczcie tutaj z boku. Mamy specjalny przycisk, o którym zaraz powiem, oczywiście do robienia zdjęć. Szok, niedowierzanie, chociaż pamiętacie telefony Sony, jest taka marka, jeszcze robi telefony, to przecież Sony też miało taki przycisk, chociaż z nieco innym zastosowaniem. Dobrze. tysiąc dwieście złotych, tysiąc trzysta złotych, w związku z czym o tak zwanych metalach szlachetnych oraz szlachetnym szkle tutaj możemy zapomnieć. Tutaj wszędzie mamy tworzywo, ale nie powiem, żeby to było źle skomponowane. Ten telefon nawet jest dosyć ładny, ten tył jest fajny, matowy, nie zbiera odcisków palców, wyspa jak to wyspa w iPhone'ie.
Ale nie będę narzekał, bo to naprawdę jest całkiem, całkiem. Dzięki temu, że te tworzywa są nieszlachetne, to też ten telefon nie jest specjalnie ciężki. On waży sto siedemdziesiąt jeden gramów przy całkiem sporym wyświetlaczu sześć i siedem dziesiątych. No więc nie jest źle. Norma I P sześćdziesiąt pięć i teraz tak. Tutaj mamy miejsce na dwie simki, jest możliwość tak samo zainstalowania eSIM-a. Jest U S B C i uwaga, no niestety, to jest rzecz rzadko ostatnio spotykana, głośnik jeden i Honor uznał, że tyle by wystarczyło, w związku z czym to brzmi, zaraz zobaczymy, czy siedzi zakładka w pamięci, no niestety siedzi, nie, macie szczęście, no widzicie. Macie szczęście, więc nie pokażę Wam, jak to brzmi. Szczerze, nie ma specjalnie co pokazywać. Znaczy dźwięk jest czysty, ale bez głębi, bez basów. No i oczywiście przysłonicie go w sposób łatwy paluszkiem, więc no, oglądanie treści na głośnikach zewnętrznych tutaj jest średnie, tak? Raczej zakładałbym słuchawki, na słuchawkach Bluetooth oczywiście, bo wejścia słuchawkowego nie ma. Dźwięk jest w porządku. Idziemy tutaj. Tutaj mamy ten przycisk. I cóż my możemy nim zrobić? Jak naciśniemy raz, to proszę bardzo, otwiera nam się aplikacja aparatu. Jak przytrzymamy dłużej, to wtedy otwiera nam się obiektyw Google'a. Wracając do aplikacji aparatu, możemy sobie, o, zobaczcie, sterować, zoomować zdjęcia do dziesięciokrotności, przytrzymując nastawiamy sobie ostrość, no i wciskając robimy zdjęcie. Ja zawsze, hmm, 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 powiem tak, nie używałem tego, chociaż robiłem tym telefonem zdjęcia, raz czy dwa razy spróbowałem i podziękowałem. Dlaczego? Dlatego, że zawsze zrobienie zdjęcia wymaga naciśnięcia mocniejszego tutaj, a przy tym mocniejszym naciśnięciu zdarza się, że telefon jednak nam się gdzieś poruszy, w związku z czym ja wybierałem tutaj naciśnięcie wyświetlacza, ale powiem tak, szkoda, że tego typu przycisku nie mają telefony, to taka moja refleksja po używaniu tego telefonu, nie mają tego przycisku i takiej możliwości zoomowania telefony, które mają naprawdę dobry teleobiektyw. Ostatnio przecież testowałem czy tam Xiaomi piętnaście Ultra, czy tego Vivo X dwieście Pro, gdzie naprawdę zoomowanie było <laughs> bardzo, bardzo fajne i sensowne, tak? dwieście megapikseli obiektyw tele i fantastyczne przybliżenia. I tam, powiem szczerze, coś takiego by się przydało moim zdaniem No, ale to taka luźna uwaga. Jedziemy dalej. Tutaj mamy dwa przyciski standard. Tutaj nie mamy nic, tylko głośniczek do wyciszania szumów. Tutaj nie mamy nic. No, więc budowa w sumie jest całkiem, całkiem. Jedziemy z wyświetlaczem od razu. Przekątna sześć i siedem dziesiątych cala, szczęśliwie AMOLED, odświeżanie sto dwadzieścia, ale nie L T P O, tylko takie, wiecie, skokowe sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, albo wybieramy sobie, żeby telefon tam skakał jak chce. Pomiędzy tymi częstotliwościami trzy tysiące pięćset nitów producent podaje jasność maksymalną, ale ta jasność maksymalna nie jest na pewno taka wysoka, nie wiem, trzy tysiące pięćset pewnie tradycyjnie w jednym punkciku w warunkach laboratoryjnych. Nie jest to zły wyświetlacz, jeżeli chodzi o jasność, ale jak robiłem zdjęcia na dworze, no to gdzieś tam z dwa, trzy razy miałem taką myśl, jaśniej poproszę, jaśniej poproszę. Także to jest jasny wyświetlacz, ale mogło być troszeczkę lepiej. Jest dwukrotne uderzenie w celu wybudzenia i wygaszenia. Jest czytnik linii papilarnych tutaj optyczny, a nie ultradźwiękowy, w związku z czym ciutkę dłużej trzeba przytrzymać palec, ale działa całkiem, całkiem. Chciałbym powiedzieć, że jest Always on Display, ale jak widzicie, Always on Display jest przez chwilę, a później znika i nie ma opcji, żeby ustawić go na stałe. To mi się nie podoba. No i tutaj z przodu mamy taką kapsułkę. I ta kapsułka, oprócz tego, że jest duża, spełnia jakieś funkcje, dlatego że jak puścimy sobie na przykład muzykę, to tutaj, nie wiem, ze Spotify'a, to tutaj pojawia się, no tak jak w iPhone'ach, tak? Taki skrót, gdzie naciskając możemy go nacisnąć i przejść od razu w ustawienia, ale też jest jeszcze jedna rzecz tutaj w tej kapsułce i ja już pokazuję, cóż to jest. Dzień dobry. O, to jest to, zobaczcie, jest dioda doświetlająca, więc jak ktoś chce sobie zrobić selfiaka i się doświetlić, no to może w ten sposób, także no, przynajmniej coś tutaj producent włożył do tej kapsuły, a nie zmarnował miejsce, żeby tylko wyglądało tak jak w iPhone'ie. Wyświetlacz płaski, ramki symetryczne, no i jest naklejona folia ochronna na wyświetlacz i co też poczytuję za plus, no bo nie musimy się przynajmniej o to na początku martwić. W sumie budowa, wyświetlacz są jak dla mnie w tej cenie ok. Działanie i oprogramowanie szybciutko. Mamy tutaj Mediateka Dimensity siedem tysięcy dwadzieścia pięć sześcionanometrowego, osiem gigabajtów ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej. To jest Jakby to powiedzieć ładnie. Nie chcę powiedzieć, że to jest słaby procek, dlatego że tutaj wszystko w swoim odpowiednim tempie działa, no ale to nie jest żaden wybitny procesor, to nie jest żaden wybitny wynik w Antutu Benchmark i to też widać w codziennej pracy, że to nie jest za szybki procek, czterysta dwadzieścia pięć tysięcy punktów, no to wiecie, za takie pieniądze jesteśmy w stanie kupić coś dużo, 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 jeszcze kilka razy dużo bym musiał powiedzieć, wydajniejszego, więc jeżeli komuś potrzebna jest wydajność, no to nie, to nie będzie ten adres. Natomiast wszystko tutaj chodzi naprawdę całkiem ładnie. Zresztą wpiszmy sobie coś, wiadomo, że wpiszemy sobie stronę który smartfon kropka p l, otworzymy, chwileczkę poczekamy, ale tutaj wszystko naprawdę działa całkiem, całkiem. Także w takim codziennym używaniu nie mogę powiedzieć, żeby coś tutaj było nie tak, żeby coś mnie wkurzało. Wszystko jest płynne, te animacje są takie, widzicie, no aplowskie, tak? Powolne troszeczkę, ale bardzo płynne, bardzo ładne. To jest rzecz taka, na którą zwróciłem uwagę, przyjemnie się to ogląda. Wszystkie tak zwane dodatkowe czynności na tym telefonie są ok, czyli G P S działa bez problemu, jest N F C, więc zapłacicie zbliżeniowo, jakość rozmów głosowych jest w porządku, jest, widzicie, Wi-Fi calling, jest voice over L T E tak samo, przynajmniej ja mam na karcie Orange'a, także tutaj zastrzeżeń większych nie mam, oprócz tego, że tak jak mówię, za te pieniądze można kupić wydajniejszy telefon, to jest jedna rzecz, oprogramowanie. Android piętnaście to jest jedna rzecz i jeżeli mnie pamięć nie myli, to wszystkie te Honory z linii czterysta, więc tak samo ten Lite, łapie się na sześć aktualizacji systemu. No to jeżeli się nie mylę, to to naprawdę jest duża sprawa, chociaż nie wiem, kto przez sześć lat będzie używał tego telefonu. Jest troszeczkę śmieciowych aplikacji tutaj preinstalowanych. Mamy jakieś tam najlepsze aplikacje, jakieś Amazony, jakieś gry, ale nie ma tutaj nic inwazyjnego, po prostu odinstalo-, odinstalowywujecie sobie, trudne słowo, te wszystkie aplikacje i już. Natomiast tak jak zawsze powtarzam, to wszystko wygląda tak jak w starych telefonach Huawei'a, no przepraszam cię bardzo Honorze, no ale taka jest, taka jest prawda, więc kto miał kiedyś Huawei'a, tutaj odnajdzie się bez najmniejszego problemu. Oczywiście A I. A I jest, sugestia A I, magiczny portal, to takie tam średnie A I, jest A I googlowskie i jest kilka rzeczy w aplikacji aparatu. Ja od razu pokażę bo później oczywiście zapomnę, a to A I no nie najgorzej się tutaj spisuje. Weźmy sobie na przykład o takie zdjęcie, wejdźmy sobie w edycję A I, w gumkę i wymaż przechodniów. No to proszę bardzo, przechodniów mamy tutaj dużo, wymazujemy i nie mamy przechodnia żadnego. I naprawdę całkiem ładnie to działa. Natomiast nie mamy tego, co mieliśmy w tych innych Honorach, na przykład w tym, czyli w zwykłej czterysetce na przykład, czyli tego ożywiania zdjęć. No to tutaj takiej opcji nie ma, no ale w sumie no, działanie to tak sobie, oprogramowanie bez zastrzeżeń. Zdjęcia, filmy, trzy oczka, ale dwa obiektywy, bo tutaj jest lampa L E D doświetlająca. Obiektyw główny ma sto osiem megapikseli, światło jeden osiem, nie ma optycznej stabilizacji obrazu, a szeroki kąt jest, ale on ma pięć megapikseli, więc malutko. Z przodu mamy szesnaście megapikseli, światło dwa pięć. Aplikacja znana, lubiana, prosta. Zdjęcia nocne, tryb portretowy, zdjęcia, wideo, przy czym wideo nakręcimy tylko i wyłącznie w Full H D, cztery K tutaj nie występuje, no chyba że chcemy w niższej rozdzielczości, no i też nie ma e, stabilizacji, zaraz zobaczycie, ale wideo jest no kiepskie, dawno nie widziałem tak kiepskiego wideo, przysłona wiele filmów i tak dalej, i tak dalej. E, jak wyglądają zdjęcia? Zdjęcia z głównego aparatu są ok. Tutaj jakoś specjalnie się nie będę pastwił, dlatego że kolorki są mocne, kolorki są nasycone, tych szczegółów jest odpowiednia ilość moim zdaniem. Zobaczcie, tutaj na napis wszystko widać. Schron obronny. W szerokim kącie już żadnego napisu tutaj nie zobaczymy. No widać, te pięć megapikseli to jest jednak bardzo mało, także ogólnie zdjęcie jakoś tam wygląda, ale przybliżyć to zdjęcie nie ma żadnego sensu. Czasami są też dosyć mocne przepalenia gdzieś tam na górze. No widzicie, to niebo tak średnio tutaj wygląda. No tak jak mówię, podstawowy zestaw i nie wiem, czy bym sobie nie odpuścił tego szerokiego kąta, no ale tak, przynajmniej producent może mówić, że o nie, jest szeroki kąt. Tryb portretowy, no, rozpiętość tonalna jest, jest słaba, w związku z czym te, czasami te zdjęcia a przepalone, dwa, no ciężko, nie wydobywa pierwszego planu telefon z cienia, tylko wszystko jest takie ciemne.
No, zachwycony nie jestem. Opowiem w ten sposób. Na filmy to już w ogóle masakra, ale już nie gadam, po prostu zobaczcie sobie tutaj oślimaczek na podwórku. No ale powiedzmy, że całkiem, całkiem dobrze. Nie gadam, a tryb nocny jest i on no, no, ładnie wyostrza, tak? No to, to przynajmniej tyle, zobaczcie, bo tu jest zwykłe zdjęcie, tutaj napis ładnie zrobiony. To ja już nie gadam, zobaczcie sobie zdjęcia, zobaczcie filmy i sami wszystko ocencie.
jeden, dwa, trzy, witam. Krótka piłka, chociaż może nie do końca, dlatego że tylko Full H D, cztery K nie ma. Zaczynamy od szerokiego kąta, ale niestety podczas nagrania nawet w tym Full H D nie możemy się przełączyć na obiektyw główny, czyli trzeba zapauzować nagranie i przejść na obiektyw główny. Stabilizacja chyba też nie jest najlepsza. Pod palcem dwukrotny zoom.
Na maksa dziesięciokrotny, ale trzęsie się to wszystko niesamowicie. Dzień dobry, a to kamerka do selfie, oczywiście tak samo, tylko i wyłącznie Full H D. No i tyle, tak? Wiele tutaj do dodania nie mam, bo też nie jest to specjalnie zaawansowany sprzęt, w związku z czym znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy dwieście trzydzieści miliamperogodzin przy tak mało wymagającym procku, przy ładnym wyświetlaczu AMOLED, który nie zżera jakoś specjalnie energii, to bateria moim zdaniem w tym telefonie jest chyba najmocniejszym punktem, dlatego że ten telefon spokojnie przy włączonym cały czas pięć G, trochę wychodziłem z domu, nie tylko siedziałem ostatnio, no ale też siedziałem i w domu miałem Wi-Fi, na zewnątrz pięć G, to ta bateria starczała mi na ponad dwa dni, dwa i pół dnia spokojnie, kiedy miałem dwadzieścia procent i już mówię, dobra, podłączę do ładowarki. Ładowanie trzydziestopięciowatowe, oczywiście kostki do ładowania nie ma w pudełku, sami się musicie o nią zatroszczyć. Ładowania bezprzewodowego nie ma, no ale tak jak mówię, jak komuś zależy na długim czasie pracy na baterii, no przy takim telefonie, który no bynajmniej nie skłania do tego, żeby na nim grać, tylko po prostu tam przegląda się social, social media, korzysta się z niego jak ze zwykłego smartfonu, no to dwa dni spokojnie tutaj bez najmniejszego problemu, a myślę, że sporo osób wyciągnie z tego telefonu nawet więcej. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? tysiąc trzysta było, tysiąc dwieście jest i jak dla mnie czekamy dalej. Dlatego, że za tysiąc dwieście złotych można kupić tyle, tyle telefonów lepszych, zaczynając od C M F Phona, o na przykład tego, który kosztuje tysiąc bez złotówki, który ma obiektyw tele, który też ma jeden głośnik, ale który ma lepszy wyświetlacz moim zdaniem, który o wiele, wiele lepiej działa. To chociażby jedna propozycja, ale są tak samo motki, tak? Edge pięćdziesiąt Neo, która ma obiektyw tele tak samo, która działa o wiele lepiej, która jest bardzo fajnym telefonem. G osiemdziesiąt pięć, tak, też podobne pieniądze, też lepszy telefon, także naprawdę już nie mówię o tych Poco F sześć na przykład z zeszłego sezonu, które też pewnie coś koło tego będą kosztowały, a są bardziej wygodne. No naprawdę można wybierać w telefonach, które mają o wiele więcej argumentów przemawiających za tym, żeby je kupić, niż ten telefon. Ten telefon, nie mówię nie, siedem stówek za jakiś czas, może za taką cenę dla osób, które nie potrzebują jakiegoś niesamowitego urządzenia, nie chcę powiedzieć dla babci, dla dziadka i dla dzieciaka, no ale jakoś gdzieś w ten sposób bym ten telefon pozycjonował. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć.